Natrafiłem kiedyś na zagraniczne artykuły mówiące, że ktoś wytatuował sobie logo znanej firmy i coś od nich za to dostał. Darmową pizzę do końca życia, Netflixa, samochód. Zadałem sobie wtedy pytanie, co gdyby stało się to w Polsce i ktoś wytatuował sobie logo Biedronki? Dostałby zakupy? Oczywiście nikt nie jest na tyle nierozsądny i głupi, żeby to... Tak, nagrałem już dwa takie filmy, ale musimy coś ustalić. Jeśli kliknąłeś w ten film, to najprawdopodobniej ciekawiło cię to tak samo jak mnie. Z tym, że ja nie mogłem obejrzeć takiego filmu, żeby się tego dowiedzieć, bo zwyczajnie go nie było. A tak się składa, że ja nagrywam filmy, lubię tatuaże i dostawać darmowe rzeczy. Dlatego wysłałem pytanie do pięciuset firm, czy za wytatuowanie ich logo na moim ciele coś od nich dostanę. W tym do takich firm jak Adidas, MediaMarkt, Majonez Kielecki. Następnie zrobiłem tatuaże tych, które zgodziły się na tą akcję, a jako że nagrywałem to na przestrzeni kilku miesięcy i byłem w trakcie przeprowadzki, to część tatuaży zrobiłem we Wrocławiu u Agi w studiu Niedobry Wujek, a część w Krakowie u Sandry Brożek. Także z całego serca mogę polecić wam te dwa miejsca, jeżeli chcecie sobie zrobić tatuaż w którymś z tych miast, może na inne tatuaże niż ja. Poprosiłem też wszystkie firmy, żeby nie mówiły mi, co wysyłają, więc będę miał niespodziankę razem z wami podczas otwierania.
Wow. Pierwsza sprawa jest taka, że nie pamiętam, kiedy było tu tak czysto. Druga sprawa jest taka, że tak, mam poduszkę ciążową na łóżku, a nie jestem w ciąży. Chyba nie jestem gotowy na to, co teraz chcę wam pokazać. Nie tylko to, nie tylko to i nie tylko to. Osobiście mi to zostało doręczone, czajcie, przed chwilą dosłownie. Bardzo doceniam, bo, bo to świadczy po prostu o dużym zaangażowaniu i o postaraniu się jednocześnie. Jest to firma, która zwie się Pan Precel. Mają też w swojej ofercie paluchy chlebowe z różnym nadzieniem. Ten na przykład jest salami plus. Lubię salami bardzo. Przepyszne, serio. I nie jeden, nie dwa, nie trzy, nie cztery, nie pięć, nie sześć, a siedem. Mam ochotę zjeść wszystkie naraz, ale jeszcze zostawię mojej dziewczynie, bo jestem nie egoistą i dzielę się. To wygląda jak typowy prezent, nie? Były Smurfy i tam był ten, Zgrywus. On miał zawsze prezenty, że jak ktoś otwierał, to wybuchało. To wygląda dokładnie jak to. Jedną z najlepszych rzeczy też na pewno jest maskotka Precla. Jeśli mnie dobrze znacie, co wątpię, to macie okazję. Jestem Karol, miło mi. Bardzo lubię precle, serio. Jestem fanem precli. Często sobie kupuję precelki. Teraz będę mógł je nosić w takiej preclowej torbie. I to nie jednej, a dwóch. Przepraszam, to nie jest torba, to jest worek. Kubek termiczny. W sensie, że termos, nie? Kubki preclowe. No dobra, i to był dopiero jeden boks, nie? O kurde. No tak. No tak. No tak. Karton pełen precli. I to różnych. I to jest ich bardzo dużo. Jak pachnie. Szkoda, że nie możecie tego poczuć.
Sezam, sól, bez posypki, słonecznik, miks nasion, mleczna czekolada, orzechy, czekolada, kokos, orzechy, cynamon, mrówka, banki, mrówka, kinder.
No i to. Najważniejsza rzecz. No ja już się domyślam, co to będzie. Wy może też, po kształcie. Voucher dla Karola Zdęby na prawdziwą preclową ucztę. Wartość pięćset złotych. Orzesz w mordę jeża. Wow. Dobra, nie. Jak tylko napiszesz komentarz, że za dużo chwalę, to normalnie jesteś w błędzie. To, co zrobili, zasługuje na takie słowa. Bardzo dziękuję całemu zespołowi pana Precla. Głupio mi czasami takie rzeczy aż dostawać, bo mam wrażenie, że nie zasłużyłem, że nie byłem takim dobrym chłopcem, ale zrobiłem sobie tatuaż. Także chyba git. Lecimy do kolejnej paczki.
Kurde, tu jest napisane ostrożnie. Jest ze mną Gabi. Tego tatuażu nie musiałem sobie robić. Zdecydowali się wysłać mi po prostu paczkę, ale akurat ten tatuaż korci mnie, żeby zrobić. Jak zobaczycie, co to za firma, to, to mam nadzieję, że zrozumiecie. O! Kurcze pieczone! To jestem w szoku trochę. Uwaga, karteczka. Dziękujemy Ci za wspieranie różnych marek. Jest nam bardzo miło, że zaprosiłeś także naszą firmę do współpracy. Przesyłamy Ci zestaw specjalny od W S P z Połem. Napisałem do profilu na Instagramie majonezu kieleckiego. Czajcie. Jest jeszcze majonez kielecki lekki. Jest tu również ketchup. Co myślisz, że to coś dla Ciebie będzie, co? Majonez, tylko że w małym tym. Musztarda, sos kielecki, cygański, tysiąca wysp, prażona cebulka, kielecki tatarski, musztarda kremska, kubeczek, snak do smażenia, przysmak świętokrzyski. Wow, nigdy tego nie jadłem. trzydzieści tysięcy długopisów, tak na oko, nie będę teraz liczył. Torba, skarpetki do sałatki i do kanapek. Będę jadł kanapki, to będę ubierał te skarpetki, a do sałatek będę jadł te skarpetki ubierał. Kurde, ale fajna paczka, naprawdę. Tak właśnie idealnie Gabi się położyłaś, żeby troszkę zasłonić tutaj, ale nie przejmuj się. Może przyjdą jeszcze jakieś paczki z rzeczami dla ciebie. Gabrysiowymi. Kolejna paczka i kolejne miejsce. Jest to pokój Bartka. On nie wie, że to nagrywam i nie ma go w domu, także nie mówcie mu. Niech to będzie nasza tajemnica. A kolejną paczką jest paczka, której chyba jako jedynej podczas tego filmu zawartość znam. Znaczy oczywiście mogli wysłać co innego i to by było bardzo ciekawe, bo bym się zdziwił. Iced stuff. Lodowy towar. Zlodowaciały, lodowaty. Co jest grane? Tu pachnie perfumem jakimś. I pierwszy raz się z tym spotykam, że paczka, którą dostaję, ładnie pachnie, ale fajny bajer w ogóle. Pierwszy itemek. Wisiorek? Łańcuszek? Zawie... Mam z tym problem. Jeżeli oglądaliście drugą część tego filmu, to będziecie wiedzieć, ale jest ładny, nie? Jest, nie da się ukryć. Jakąś przebitkę tu teraz dodam. Jest złoty i ma takie diamenciki. Drugie pudełeczko. Bransoletka. W zasadzie chyba z takim samym wzorem. Też złota, też z tymi takimi diamencikami. Ale jak wiecie, lub też nie, poznajecie mnie w tym filmie, dużo nowych rzeczy może się dowiecie. Nie noszę biżuterii. Te właśnie oto rzeczy prezentowałem mojej dziewczynie. Znaczy jeszcze nie, bo bardzo nie mogę się doczekać, aż to otworzę i czeka na mnie w salonie, bo zwlekałem z otwarciem tej paczki. Dbajcie o swoje dziewczyny. Może w inny sposób niż tatuowanie sobie logo. Dziękuję bardzo. Iced Stuff świeci się, błyszczy. Nie wszystko złoto, co się świeci, ale to jest złoto. Następna paczka. Kolejna paczka będzie bardzo szybka. Znajduje się w takim miejscu też nie bez powodu. Żeby wam to w fajny sposób pokazać, to zrobię tak. I tu będzie cięcie, że już mam to.
Jest trzydzieści stopni, muszę to ściągnąć, bo się ugotuję. Chillama! O to chodziło. Koco, koco bluza. Pierogi w ogóle, nie zauważyłem tego, to jest wzór pierogowy. Kurczę, przyjemne, bardzo milutkie. Jak będę chory, to na pewno sobie to ubiorę. Będę miał wszystko w dupie, położę się na łóżku z moim kubkiem i zasnę. Jeśli chcecie mieć coś takiego, to wpadajcie do nich, a my wpadamy do kolejnej paczki. Pło! Kolejny dzień, kolejna szalona paczka, a dzisiaj mam do pomocy... Jest ze mną Gabrysia, patrz, przywitaj się, tam masz kamerę. Jest to firma, która nie mam pojęcia zielonego, co mogłabym jej wysłać. Zaraz się dowiecie wszystkiego, o co chodzi. Cześć Karol, jest nam bardzo miło, że możemy być częścią twojej historii YouTube'owej, dlatego zanim zobaczysz, co znajduje się w paczce, odpal kod Q R. Jest tu kod Q R faktycznie.
Do paczki dodaliśmy bardzo fajne itemy, a najlepszym itemem to jest kod dla widzów do gry One Night Casino. A dla Ciebie, kochany Karolu, daliśmy monetkę bardzo limitowaną, która jest zrobiona ze srebra. Jednouncjowa moneta. Nie przedłużając, ja s***dalam expić, a Ty s***dalaj otwieraj kolejne paczki.
Kurczę, jakie fajne. Ja, aż mi się morda cieszy, bo jest to Monday Games. Poniedziałkowe gry. To jest firma Isamu. Wow. Ale kolorowe rzeczy. Skarpety, długopisy, smyczki, magnesy, breloki, kubek, plakat, podkładka, duża. Lubię takie. Ale poza tym jest tu też naprawdę sporo zdrapki z kodami. Chyba do gry właśnie. Ale to nie jest wszystko. Rzecz najważniejsza, o której powiedział Isamu. Sam Isamu. Srebrna, jednouncjowa chyba, tak? Moneta? Patrz Gabi, patrz co tu jest. Myślę, że fajnie się postarali. Dziękuję i Isamu, i całej ekipie Monday Games, jak i One Night Casino, bo w sumie tu jest Monday Games, a tutaj są gadżety dotyczące One Night Casino. Gabi, niestety dla ciebie nic nie ma, ale kto wie, może w następnej paczce. Znajdujemy się na balkonie, to prawdziwy śnieg. Jest całkiem zimno, a ja jestem w krótkim rękawku, ale nie dlatego, żeby przykozaczyć, tylko dlatego, że wydaje mi się, że wiem, co będzie w tej paczce. Jest to firma dwa tysiące pięć. Wygląda, jakby tam miała być bluza, ja wam to gwarantuję, serio. Jak nie, to golę czachę na łyso. Kod promocyjny dla was. Ten kod działa dwadzieścia cztery godziny od publikacji. Karol piętnaście, piętnaście procent zniżki na asortyment. Uwaga. Uuu. Ej, po pierwsze, giga duże to jest. Ja jestem jakimś jasnowidzem. Zgubiłem okulary. Fajna, bardzo przyjemna, bo to jest faktycznie taki polarek. Nie wiem, czy to będziecie widzieć. Pewnie nie, bo jest ciemno. Szuram bluzą o mikrofon. Niesamowite, że ludzie, którzy są z tego rocznika dwa tysiące pięć, w tym roku kończą dwadzieścia lat. I niesamowite, że idziemy do następnej paczki.
Nie umiem grać na gitarze. To jest paczka, za którą nie musiałem sobie robić tatuażu. Jest tu coś takiego w dotyku, nie wiem co to jest. Coś takiego. Okej, i trzecia rzecz, wiem co to jest. Podkładka pod myszkę, ale z firmy Medicine. Jeśli nie wiecie, to Medicine jest firmą odzieżową. W życiu bym nie powiedział, że mają też podkładki. Zestaw trzech sojowych świec. Ale pachnie. W końcu coś ładnie pachnie. Zakaszlało, jak ją otworzyłem. I jest to zaskoczenie, bo spodziewałem się właśnie jakiejś odzieży, ale... No to wydaje się, jakby mogło być odzieżą. Oho, skarpety w grzyby. Czaisz to? To są normalnie tatuaże. Ej, naprawdę fajna koszulka. I jeszcze jedna rzecz. No i z tym właśnie kojarzył mi się zawsze ten sklep, z takimi przedmiotami. Koszula, ale jaka wzorzysta w ogóle. Co tu się dzieje? Ej, dobra, nie, naprawdę. Bardzo się zaskoczyłem. Uwielbiam takie paczuszki, w których się zaskaczam. Zas- bardzo dziękuję tym bardziej za to, że wysłali mi to bez żadnego powodu, bo nie musiałem sobie robić tatuażu. Aktualnie znajdujemy się w mojej nowej sypialni. Przeprowadziłem się do innego mieszkania. Jest to coś takiego.
Zapakowane w miseczce.
Pewnie bardzo mała część z Was wie, co to może być już teraz. Tada! Dywanik sto dziesięć procent, czajcie? Własnoręcznie robiony. Ej, giga fajne to jest. Zawsze chciałem sobie takie coś kupić, ale szkoda mi było siana. Dlatego zrobiłem sobie tatuaż na całe życie. Nie żałuję. To jest coś takiego, co będzie towarzyszyło, mam wrażenie, mi do końca życia. Taki artefakt po prostu, nie? Profil na Instagramie ziomeczka, z którym pisałem, się nazywa Raxley. Tu były jeszcze takie rzeczy, tylko mi wypadły. Naklej... Naklejki. Szkoda mi na niego stawać w ogóle teraz, nie? Dziękuję serdecznie, Raxley. Teraz jak będę rano wstawał, to będę się uśmiechał, bo będę patrzył na dywanik sto dziesięć procent, który wykonałeś, także... Znaczy pewnie i tak tu nie będzie leżał. Ocencie drip. Paczkę, którą teraz wam pokażę, będę musiał pokazać wam w trochę inny sposób niż wszystkie do tej pory, ze względu na to, że już jest otwarta i to nie przeze mnie. Znajdujemy się w kuchni, nie bez powodu, bo to paczka skierowana głównie dla mojej dziewczyny. Żartuję, oczywiście. W sensie ża- dla mojej dziewczyny, ale nie żartuję, że skierowana dla... Żartuję, że kuchnia ma z tym jakiś związek. Nie ma. Kocham wszystkie dobre kobiety, ale najbardziej moją dziewczynę. Pozdrawiam. W sensie... Ko- Dobra. Pierwsza rzecz. Tatuaż chyba, tak? Tak. Inne tatuaże. I tu już jest napisana marka. Jest to Disarray. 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 Disa... Chyba dobrze mówię. Skarpetki. Naklejki. Perfumy. Sprawdzałem już wcześniej. Całkiem spoko pachną. Przyjemnie. Będę się nimi psikał. Do tego są chyba jeszcze dwie próbki innych perfum. Już się nauczyłem, że tak się pokazuje. Nie oglądałem tutoriali make-up dla kobiet, bo nie oglądam takich rzeczy. Oglądam mecze piłki nożnej. Ubrania. Bluza taka z cekinami, z serduszkami. Fajnie się świeci, kolorowa. Kolejna bluza z napisem Wiedźma.
Z cekinkami i koszulka, która uważam, że jest najładniejsza z tych wszystkich rzeczy. Fajne kolory ma ten księżyc, tak? Bo to jest chyba księżyc albo jakaś inna planeta. Pokażę się wam w nich teraz, jakiś lookbook zrobię, będę ubrany, nie? Rzecz dla was, proszę państwa, to nic innego jak kod rabatowy, a kod Karol Z możecie sobie kupić ze zniżką, ze, ze zniżką. Szczerze, jakbym siebie oglądał i bym dostawał tyle zniżek, to by było fajnie. Ja bym był zadowolony. Mam nadzieję, że wy też jesteście i ktoś na tym skorzysta, bo ja nic z tego nie mam. Poza tatuażem na całe życie. <laughs> Ostatnia rzecz, o której nic nie wiem. Jest to paczuszka z napisem nie założysz tego. Dość lekkie, także domniemam, że jest to koszulka. No i napisali, że nie założę tego. No, w sensie, a co jak tego faktycznie nie... Nie mogłem się powstrzymać. Jakby ktoś się zastanawiał, jak się prezentuje, to nie musicie wchodzić na stronę, możecie zobaczyć tu. Ja mam metr siedem, metr osiemdziesiąt, łapa siedzi, puf, opina się na siłownię jak znalazł. Brzuch oddycha podczas ćwiczeń. Ej, szczerze, to by było dużą oznaką męskości, jakby faceci w takich koszulkach chodzili. Czuję się taki wyzwolony. Bardzo fajna paczka, naprawdę. Jestem bardzo zadowolony. I dla was coś, i niespodzianka. Lubię takie rzeczy, jak ktoś właśnie się przyłoży do tego. Idziemy dalej, nie? Jeśli mnie znacie, a powinniście, to wiecie, że każdą paczkę w tych filmach otwieram w innym miejscu. Mam tylko nadzieję, że nikt nie będzie szedł, bo bardzo nie chciałbym być złapany w takim miejscu. Paczka nie jest duża, więc mam nadzieję, że szybko to pójdzie. Jeszcze nie widzę. Jest to nikt inny jak właśnie dress code. I przysłali mi bluzę dress code, tą taką panterkową. Mam nadzieję, że zaraz ją będę mógł założyć, że nikt mnie tu nie złapie, że wrócę do domu, przebiorę się w nią. Tak, wytatuowałem sobie logo dress code. I nie żałuję. Ale właśnie słyszę, że ktoś wchodzi przez bramę, także... Nie jest taka ciężka. Dla mnie, bo ogólnie jest, ja po prostu jestem giga silny. Jest to paczka od osoby, od której dostanę jeszcze jedną paczkę, jeszcze na nią czekam. Nie wiecie, w którym momencie filmu się pojawi, może w ogóle już było, że to tak zmontowałem, że co teraz mówię nie ma sensu. Oglądajcie do końca. Jako ciekawostka jest na niej napisane nie rzucać, fragile. Na pewno nie będę rzucał, ale nie mam nożyczek. Mam nożyczki. Jest na niej napisane nie rzucać, co mnie dziwi, bo czemu? Takie coś się nakleja na paczkę, to powinno tam być coś łatwego do rozwalenia, z zepsucia, zbicia, a, a, a jest to paczka, po której nie spodziewałbym się czegoś takiego. Nie wiem, co tu będzie, sprawdźmy. Ulala. Jordan Flight. Air Jordan. Absolutnie się nie znam na butach. Jest tu ich nazwa, ale mi to nic nie mówi w głowie. Jak ja to czytam, to mam w głowie nic. Zobaczcie najpierw wy i mi powiedzcie, czy spoko. Git? O kurcze, pieczone. Nigdy nie nosiłem Jordanów, nigdy nie byłem fanem butów Jordan, ale to wygląda jak yy, fajne.
Ej, chciałbym się znać na tym, nie? Jakie to są, dlaczego to są i Air Jordan cztery Retro. Na pewno jest tu ktoś, kto się na tym zna i teraz albo mi zazdrościcie, albo się ze mnie śmiejecie. Oczywiście mój rozmiar, bo dostałem pytanie, jaki noszę rozmiar. Mogłem się spodziewać, że będą to buciory. Dzięki Bagi.
Znajdujemy się w kuchni. Nie bez powodu, bo rzecz, którą teraz chcę wam pokazać, jest ściśle związana z tym pomieszczeniem. To są torby, które otrzymałem. Jakby widzę, co tu jest mniej więcej od góry. Nie zerkałem jeszcze szczegółowo. Przed chwilą dziewczyna mi przywiozła. Pozdrawiam serdecznie. Bardzo doceniam, że, że ludzie osobiście mi też przywożą takie rzeczy. Akurat tak się zdarzyło. Można było tak zrobić, gdyż, uwaga, uwaga, jest to sushi Mini Majka. Najlepsza kolaboracja tego roku, której nikt się nie spodziewał. Zestaw pierwszy. Jeśli mnie znacie, to wiecie, że ja się nie znam za bardzo na sushi. Yy, to mango, coś zielonego i czerwonego. Drugi większy box, tym razem z... Na pewno wiem, że tu jest pieczony łosoś. Yy... Coś w tempurze. Trzeci boks, tym razem z... No nie wiem, zobaczcie sobie. Boże, czemu ja nie wiem. I kolejny, uuu, kolejny boks. <gasps> Wiem, co to jest. Rolka z bananem i chyba z nutellą. Tajemniczy srebrny kubek. To jest chyba zupa tomium, ale ja się znam. Jak wam to pokazać? Dobra, przebitka. Jest tu również kolejna srebrna miska. Znowu z prawdziwego srebra. Co to takiego? To czy... Yy... Przebitka? Znowu? To jest fasola jakaś? Czy to jest groch, czy fasola? Czemu ja się nie znam na roślinach strączkowanych? To się je ze skórką? Patrzcie, jakie wielkie butelki sosu sojowego, opakowanie z wasabi i imbir dostałem. Aaaa! Oj. <gasps> Cicho. Tego się nie spodziewałem. Karta bankowa Minimajka. Żartuję. Karta stałego klienta. Upoważnia do dwudziestoprocentowej zniżki. Bombastic sprawa. Ja zawsze miałem taki problem z sushi, że było to drogie jedzenie. A ze zniżką? Myślę, że się polubimy. Bardzo fajne, bardzo fajne, bardzo fajne. Spodziewałem się od razu, że będzie na pewno jedzenie. Tą kartą mnie zaskoczyli. Bardzo dziękuję całej ekipie Kyoto House Sushi. Jakbyście chcieli zniżkę na moją kartę, to wpadajcie na mojego Instagrama. <laughs> Zostawcie obserwację. A ja obiadu nie jadłem, więc muszę zjeść.
Kurde, ale mam koszulkę zniszczoną, podartą, tu dziury są normalnie. Przydałaby mi się chyba jakaś nowa koszulka. O kurde, a co to? Paczka! <laughs> No ogólnie wiem, że będą tam raczej ubrania i nie trafiłem z koszulką. Jest to bluza i to jakaś, kurde, duża bluza. W sensie nie, że rozmiar, tylko po prostu jakaś... Dużo miejsca zajmuje, o to chodzi. O, akurat ktoś idzie. Teraz będę udawał, że wcale nie nagrywam. La, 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 siedzę normalnie na karuzeli i się bawię. Jest to firma, która zwie się House. czterysta dziesięć złotych, przecenione z pięciuset pięćdziesięciu. Fajna, co?
Witam na moim stole. O dwóch rzeczach już wiem. Pierwsza sprawa jest to kod rabatowy dla Was. Widz Karola dwadzieścia. Macie dwadzieścia procent rabatu. Od tak. Proszę bardzo. Nie ma za co. Ja również mam kod rabatowy dla siebie do końca życia na, uwaga, pięćdziesiąt procent. Fajne, bo to już daje takie poczucie, że to jest coś do końca życia, nie? Pytanie, czyjego życia? Koniec gadania. Trzeba otwierania. Pierwsza rzecz. Zacznijmy od tych drobniejszych. Czapka zimówka. Diamante. Bo jest to właśnie firma Diamante. Koszulka, prawdopodobnie taki basic. Jest koszulka Chcę jeść, napis. Jest koszulka zielona, znaczy, yy, no, zielony chyba, nie? To jest taki jakby spodnie typu jogger. Czarne Diamante Wear. I to nie jest wszystko, jeśli myśleliście, że to wszystko. Jest koszulka B A M z napisem Nie mam czasu. Bluza granatowa z napisem Chcę jeść. Także bardzo y, duża paczka, bo mam styrtę całą, plus jeszcze kod rabatowy na pięćdziesiąt procent i wy macie kod rabatowy na dwadzieścia procent. Dziękuję z całego serduszka. Chciałbym znać imiona tych wszystkich ludzi, y, którym mam dziękować.
Wiem, że już otwierałem jedną paczkę na balkonie, ale wtedy był śnieg. Jest to całkiem duża paczka. Zrobię tak, że od razu wam pokażę, od kogo ona przyszła, bo yy, się zaskoczyłem. Owca Store Fatale. Z osobą prowadzącą Instagrama Owca Store pisałem i taki tatuaż też zrobiłem. O tej firmie nic nie wiem, także zobaczmy to razem. <gasps> Folia bąbelkowa! To już znany żart. Przepraszam, już nie mogłem sobie darować. Uwaga. Zapomniałem, że mam okulary i wszystko wydawało się takie ciemne. Jest to plakat Utopia z albumu Travisa Scotta. Fajna dekoracyjka. Idziemy dalej, najciekawsze jeszcze tu się skrywa. Bluza La Femme Fatale z wisienkami. Młodzieżowa. Fajna. Pudełko. A, bo nie widzicie loga. New Balance. Puf. Nigdy w życiu takiego buta nie widziałem. B B pięćset pięćdziesiąt W T G. Fajny bucior. Taki nietypowy. Ciekawe, czy drogie. Dobra, i wiem, że... Wiem, że mnie najbardziej ciekawi to. Was na pewno też. Co to jest? I czemu to jest w dodatkowym foliopaku? Dzik od Bungie. O, nie zauważyłem tego. Do montażu. <laughs> Ale fajna karteczka. Bardzo się cieszę, że personalnie ktoś tak do tego podszedł, bo montuję sobie sam filmy. Fajna paczucha, bardzo przyjemna. Te butki też fajniutkie. Bluza fajniutka młodzieżowa. Plakacik, bam. Nie słucham co prawda tak dużo Travisa Scotta, ale sobie powieszę. A co? Zapytacie, czemu tak tu ładnie jest, Karol, ale to fajnie zrobiłeś, o co chodzi? Wow. Nagrywam inny film po prostu w tym samym czasie, a przyszła mi ta paczka, więc od razu ją otworzę. Kickside, tak się nazywa profil na Instagramie, do którego pisałem. Zajmują się butami. Jak już zdążyliście zobaczyć wcześniej, nie znałem się za bardzo na butach. Teraz mogę wam powiedzieć, nadal się na nich nie znam, ale bardzo chętnie pokażę wam, co jest w środku i bardzo chętnie zobaczę, bo już przeczytałem. Uwaga!
Coś wypadło. Się nigdy nie nauczę. Fajny but. Młodzieżowy, nie? Młodzież chodzi w takich buciorach teraz. Chyba nieużywany. Jest też drugi. Nike Dunk Low Retro. Lubię, lubię, lubię odpakowywać te rzeczy. Lubię nie wiedzieć, lubię te niespodzianki, lubię razem z wami to sprawdzać. Dziękuję bardzo, Kickside. A teraz wracam do filmu, który nagrywam. Wyszedłem na dwór. Na początku powiem wam, jaki tatuaż sobie zrobiłem i od kogo jest ta paczka. Uwaga, Nano Kebab. I to nie jest kebab. Wiem, co to jest, bo znam się z Dawidem Malczyńskim i Marcinem, a oni mają właśnie nano kebaba. I Dawid mi mówił, co może mi wysłać, choć powiedziałem mu, żeby mi nie mówił, ale mi powiedział. Dlatego jestem teraz tu. Zimno. A ja mam tatuaż nano kebaba. Wiecie, co to oznacza? Kurtka reprezentacji skoczków narciarskich. W sensie kurtka skoczków narciarskich reprezentacji Polski. Wiem, że pewnie nie rozumiecie za bardzo tego, co tu się stało, <laughs> ale nie musicie. To nie, nie musicie, naprawdę nie musicie. Dawid ją dostał. Nie pamiętam od kogo. Tu się pewnie wyświetli teraz po prostu to, o czym mówię. Mówił mi, że ją dostał. Ja uważam, patrz, że to jest jeden z lepszych przedmiotów, który dostałem w tym filmie. Będę dumnie reprezentował, choć nigdy nie skakałem na nartach. Nie, skakałem w sumie, ale z takiej małej skoczni. Jeszcze pachnie. Tylko nie wiem kim. Kebabem chyba. Fajna, co?
A będziesz w tym chodzić?
No, no kurde, ty. Będą wszyscy, wiesz, mijali mnie na ulicy. I, uuu, a ja będę...
Już muszę przestać nagrywać, bo zimno.
Mnie już nie. Ale bym zjadł coś. Jestem głodny. Kurde, znowu nic nie ma do jedzenia, jest pusto. Żartuję. Jest wszystko tylko tu. <gasps> O kurcze. Karton. Uważam, że to jest jeden z ciekawszych tatuaży. Było kilka takich, które... No dobra, Kielecki nie był tatuażem, ale jakby był, to jest tego stopnia tatuaż. Prażynki krewetkowe pikantne. A jest to Vifon. Mówiłem? Mówiłem, że to jest tego typu tatuaż. Jest jeszcze prażynki krewetkowe pikantne kolejne i prażynki krewetkowe łagodne. Są jeszcze jedne prażynki krewetkowe łagodne. Oczywiście co innego jak zupka chińska. Złoty kurczak, ale nie jedna, a dwie. Nie, po prostu myślałem, że jest ich trochę więcej i chciałem zrobić taki duży stos, ale zobaczyłem, że każda jest inna. Standardowy smak kury z kluskami ryżowymi pho, łagodna. Smak krewetkowy pikantny, mega ostra. Nudle z sosem carbonara i Napoli. Teraz już są rzeczy, o których nie mam pojęcia i, i nawet jak teraz na nie patrzę, to dalej nie wiem, czym one są. Yy... Kim Chok Shrimp Flavor. Ej, to nawet nie wygląda jak wifonowskie. To jest jakaś jakby inna podmarka chyba. Hot and Spicy Chicken Flavor. Dwa razy spicy. Korean Hot Beef. Ja nie wiem, czy to są jakieś nowości od Vifonu, czy ja po prostu żyję pod kamieniem. Hot and Spicy Chicken Flavor. To jest poczwórna ostrość. Poczwórna ostrość.
Poczwórna ostrość. Powiedziałem to trzy razy, żeby bardziej to uwypuklić. Fajnie, fajnie, fajnie. Ja serio nie wiedziałem, że to wszystko jest od Wifonu. Oczywiście to jest taka rzecz, wiadomo, człowiek każdy wie, że znam ludzi, którzy w ogóle czegoś takiego nie jedzą, ale ja uważam, że to jest takie guilty pleasure, nie? Jak od czasu do czasu człowiek skubnie, to nie ma problemu. Ja lubię, lubię, szczególnie takie ostre sobie wsunąć, także bardzo dziękuję. Wifon, jestem dumny z tego tatuażu. Mam ostatnią paczkę, ale zanim ją otworzę, muszę wam coś powiedzieć. Dostałem masę różnych rzeczy i śmiało mogę stwierdzić, że żadna nie była tego warta. Wiem, bo sprawdziłem to na własnej skórze. I może was zaskoczę, ale kompletnie nie chodziło o to, jakie rzeczy dostanę, bo umówmy się, żadna nie będzie tak cenna jak skrawek mojego ciała, a większości nawet nie użyję, tak szczerze powiedziawszy, bo po prostu nie są mi potrzebne do szczęścia. Cenię w życiu zupełnie inne rzeczy, a te tatuaże nic nie zmieniają, bo dalej jestem tym samym człowiekiem. Pozostało mi jedynie słuchać wywodów na ten temat podczas każdego rodzinnego obiadu. Ale wiecie co? Szczerze myślę, że prawdziwa wartość jest w tym, co tak naprawdę nas napędza. Więc odpowiedz sobie teraz na pytanie, co ty chciałbyś zrobić, gdybyś nie bał się, że ktoś cię oceni? Ale zakończenie! Ale zrobiłem! Nic tu nie ma, po prostu to miało być takie zakończenie filmu. Dzięki za oglądanie i pozdrawiam cię serdecznie, Gosia, podłoga trzy trzy. W następnym filmie wylosuję kolejną osobę z moich obserwujących na Instagramie. A w międzyczasie możesz zobaczyć ten kolejny film, który YouTube ci proponuje, bo uważa, że ci się spodoba. Buziaczki.